A propos Rise of Hydra, właśnie wyciekły grafiki, jak również krótki gameplay pochodzący z tej gry z około 2022 lub 2003. Gra będzie opowiadała o losach Czarnej Pantery i Kapitana Ameryki w 1943, czyli podczas II wojny światowej. No i na pewno zobaczymy tam Paryż i na pewno zobaczymy tam Wakandę. Pierwsze informacje pojawiały się w 2022. Wtedy dowiedzieliśmy się, że gra będzie bazowała na Unreal Engine 5. No i mamy naprawdę dobrą oprawę graficzną, aczkolwiek gameplay wygląda dziwnie, wygląda mega topornie, wygląda jak w sumie powinien wyglądać, czyli ze wczesnego etapu produkcji gry. Na nagraniu widać Czarną Panterę, który przeskakuje pomiędzy barkami, pomiędzy krzesłami, nad jakimiś tam stołami, atakując wrogów. Wszystko wygląda w miarę płynnie, aczkolwiek widać tutaj jakąś taką dziwną toporność. Po prostu widać, że nie jest to ukończona gra i tyle. Wczesny jakiś etap. Także no tyle no. Jeżeli chodzi o grafiki, to widać tam jakieś paryskie uliczki, jakieś tunele metra, czy jakiś hotel w miarę luksusowy, także no widać, że będziemy tutaj mieli do czynienia z Paryżem na pełną gębę.